Dzisiaj jesteśmy w Wielkopolskim Parku Narodowym i kierujemy się właśnie do Jeziora Góreckiego. Jesteśmy około kilometr od miejscowości Górka i kierujemy się do Jeziora Góreckiego, ponieważ chcę wam pokazać wyspę zamkową, w sensie z punktu widokowego, na której znajduje się zamek Klaudyny Potockiej, neogotycki z tysiąc osiemset dwudziestego piątego roku. Właśnie tak. O, tam już między drzewami go widać powoli. Albo i nie. Ty go widzisz?
Mhm. Tak.
No to skoro Marta go widzi, to też musicie widzieć go. Nie ma innej opcji. Już dotarliśmy właśnie. I co masz jeszcze do powiedzenia? Jak ci się podoba?
Bardzo ładnie jest.
Tak? Nie jest ci zimno?
Nie.
W takiej podróży?
<laughs> Nie, bardzo ładna okolica.
O, to miło całkiem. A tak. To jest bardzo ważna nauka życiowa. Tak wygląda właśnie z punktu widokowego zameczek. Całkiem przyjemne, takie klimatyczne miejsce tutaj się stworzyło. A tam widać, jeśli się nie mylę, nad Martą, tam, tam o, jest budynek muzeum chyba Wielkopolskiego Parku Narodowego.
Mhm.
Tak wygląda całość z bliska.
W sensie przed pracami tak wyglądała. Tak wygląda z góry obecny widok. Tak jak wspominałem, był to zamek z tysiąc osiemset dwudziestego piątego roku. Został zbudowany w latach tysiąc osiemset dwadzieścia cztery do tysiąc osiemset dwadzieścia pięć jako prezent ślubny dla Klaudyny Potockiej, dla siostry, ponieważ był zbudowany przez Tytusa Działyńskiego. Mieszkała tutaj z, ze swoim mężem przez jakiś czas, aż do wybuchu powstania listopadowego. Po powstaniu nigdy tutaj już nie wrócili i podczas wiosny ludów został zamek zniszczony ostrzałem artyleryjskim przez wojska pruskie. Gdzie przyjechaliśmy?
Przyjechaliśmy do pałacu w Będlewie.
Mhm. I co to za pałac? No też pałac Potockich. Tutaj wszystko w okolicy. Tak samo jest kaplica w Łodzi. W kościele.
Mhm.
Jest to dziewiętnastowieczny pałac e, neogotycki. I cóż, miło mi was ugościć w moim rodzinnym miejscu. Tego. Tutaj mamy taką wysepkę, gdzie można byłoby sobie kiedyś usiąść ze spokojem, odpocząć tam na wzgórzu chociażby, albo z drugiej strony jest taka jama, jaskinia, ale no niestety widzicie, jak, jak ten most wygląda. Ech, bardzo źle wygląda. Dawno już mnie tu nie było. Bardzo dawno. Jeśli mnie pamięć nie myli z informacji rodzinnych, to tutaj stało stała bażanciarnią, tak? Wiem. To jest dziwniejsze słowo.
Ważanciarnia.
Bażanciarnia. Z pałacem sąsiaduje jeszcze dom podcieniowy. Kolejna taka mała ciekawostka. Jednak nie wszystko, bo na wejściu do parku pałacowego stoi jeszcze dróżówka, która również jest obiektem zabytkowym.
I jesteśmy już przy wieży w Mosinie, przy tak zwanych gliniankach w Mosinie, przy wieży drewnianej, która ma, jeśli się nie mylę, siedemnaście metrów wysokości. I wstęp na wieżę jest darmowy. I tam widzimy Poznań. Tylko jest pochmurno teraz. Jak w sensie jest pewnie duża gęstość. Jak to się mówi? Wilgotność powietrza?
Wilgotność też. W sensie od punktu rosy.
Tego. Tutaj. Tak to jest, jak z pani inżynier to.
Nie.
Mosina i komin mosiński. Park Narodowy. I tu są takie super e, ścieżki dookoła tego miejsca. Takie, że naprawdę warto sobie no i przyjechać i po, poczłapać. Więc dzisiaj będzie to już koniec naszej wycieczki. Jednak nie pojedziemy na samą górę, pojedziemy kiedy indziej. Mimo że jest to kawałek stąd tylko. Ale już powoli robi się ciemnawo troszkę i, i cóż, czasami warto poszukać jakichś miejsc w swojej okolicy lub odkryć swoją okolicę na nowo. Powtarzając się kolejny raz, polecam odwiedzić moje rejony. Tutaj gminy Stęszów i gmina Mosina. Miło było was tutaj zabrać i miło było mi zabrać swoją ukochaną Marcie. <laughs> Pytanie do was. Co ciekawego macie w swojej okolicy? Zapraszam do komentarzy i miłego dnia. Pa, pa. Się nie pożegnać, co?
<laughs> Papa.
Pa, pa. <laughs> Powiedziała Marta. I wszystkie lokalizacje do, w sensie namiary na te miejsca podeślę w opisie tego, żebyście mogli sobie podjechać też do tych miejsc. Zapraszam jeszcze raz i cześć.